Siema, jestem Pakil, to jest Szybki News. W końcu Rockstar postanawia się zabrać za Red Dead Online. Jak tu możemy przeczytać w artykule, w przyszłym tygodniu Red Dead Online otrzyma osiem nowych wyścigów w różnych kultowych miejscach w pięciu stanach. No i bardzo dobrze. Choć za bardzo nie przepadam za konnymi wyścigami, może w końcu by wprowadzili takie wyścigi, co się faktycznie ściga do mety, a nie strzela w punkty, no ale zobaczymy. Dobra, wyścigi wyścigami, ale co tam dalej piszą? Letnia aktualizacja Red Dead Online wprowadzi szereg nowych misji, podczas których będzie można posmakować przestępczego świata. To mi się podoba. No i w tym miejscu dalej mamy jakiś tam opis. Ale za bardzo nic z niego nie wynika, bo nie wiadomo, czy to będą napady na pociągi, tak jak tutaj na przykład mamy pociąg, czy to po prostu będą kolejne misje, jak chodzi o łowcy nagród, czyli nowi przestępcy. To się dopiero okaże. Fajnie jakby były po prostu napady na bank, napady na pociąg lub coś takiego, bo nowi przestępcy do złapania, no to będzie troszeczkę mało po takim czasie czekania. Więc to byłoby na tyle, więc dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, jak myślicie, co to będzie, bo sam jestem ciekaw. Oby właśnie jakieś napady albo coś, żeby się to w końcu rozkręciło. Więc już nie przedłużając, zapraszam na Discorda, link w opisie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.